Czy grając Jaki Klanem uda mi się stworzyć potężny kraj na wzór Imperium Mongolskiego? Przekonajmy się, scenariusz ten jest możliwy dzięki modyfikacji, która obecnie wyświetla wam się na ekranie. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Hearts of Iron cztery. Inicjatorami tego odcinka są widzowie z mojego Discorda, którzy w sposób demokratyczny poparli ten pomysł. A jeżeli ty również chciałbyś wziąć udział w tego typu ankiecie, to link masz w opisie. Szczerze mówiąc, nadal nie wierzę, że na tej modyfikacji spędzę najbliższe trzy lub cztery godziny, no ale cóż, lud przemówił, więc pora zagrać. Jak tak sobie jeszcze patrzyłem przed nagrywkami, to ten mod jest naprawdę bardzo rozbudowany. A jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej odcinków z tej modyfikacji, to dajcie znać w komentarzu. Ale mniejsza z tym, pora już w końcu rozpocząć rozgrywkę. I na chwilę obecną mamy jedynie te małe, niepozorne drzewko, które w przyszłości będzie większe. Więc lećmy od razu z pierwszym celem. Ta prędkość badań na tym kraju nie wygląda za dobrze, choć tak czy siak musimy wybrać jakąś technologię. Więc postawimy na inżynierię elektroniczną oraz produkcję. Jeżeli chodzi o infrastrukturę, to ona naprawdę wygląda biednie i musimy ją rozbudować. A generałów także mamy ciekawych i ten na przykład ma siedem skilla w defensywie. Aczkolwiek na dowódcę wybiorę Jakenkowa z tego względu, że będzie mi dawał wyposażenie podczas walki. Kolejną ciekawą rzeczą są tutaj decyzje i znajduje się tu między innymi możliwość stworzenia kanatu Jaków, licznik do wybuchu wojny domowej, a także decyzje związane z lojalnością klanów. I gdy ten znacznik będzie na czerwonym, to nastąpi secesja, a my pozyskamy sporną prowincję. Poza tym mamy decyzje, które zmniejszają lojalność i możemy to wszystko kontrolować. Dobra, po omówieniu wszystkiego pora w końcu rozpocząć rozgrywkę. No i już na samym początku pierwszy klan do nas dołączył i świetnie by było pozyskać kilka jeszcze na swoją stronę. Dostaliśmy też z niego dodatkowe trzy dywizje, które przydzielę do głównej armii. Pojawiło nam się wydarzenie Śnieżka i umożliwi to nam rozpoczęcie konfliktów granicznych. Po wykonaniu tego lecimy od razu w lewe drzewko i musimy jak najszybciej zrobić ten cel, żeby móc rozpocząć przekonywanie klanów. Rzucę sobie jeszcze zawczasu dowódcę armii i postawię na tego pana od organizacji, a za pozostałą siłę polityczną wrzucę doradcę od jej wzrostu. Zapomniałem jeszcze wspomnieć, że mamy tu balans siły między izolacjonizmem a ekspansją i raczej pójdę w to drugie, bo daje naprawdę dobre bonusy. Co ciekawe, za chwilę nastąpi secesja kolejnego klanu i ja naprawdę nie będę narzekał, a wraz z wykonaniem tego celu możemy podburzyć kolejne, a lewą ścieżkę chwilowo zostawię i ruszę w ekspansję. Kolejne dwa klany pragną secesji i naprawdę dobrze nam idzie. Mamy tu też naprawdę dobrego teoretyka armii, który daje potężne bonusy. A w związku z tymi wydarzeniami zdobyliśmy władzę na północy i pozyskaliśmy także kilka dywizji. Spróbuję też przeprowadzić konflikt graniczny i mam nadzieję, że się uda. No i niestety nasze walki zakończyły się jedynie remisem. Prawe drzewko narodowe już zostawię i wykonam jeszcze kilka misji ze środka. Niebawem powinna wybuchnąć domówka i dopiero po niej rozpocznie się prawdziwa rozgrywka. A i w woli formalności rozpocząłem budowę kolei, żeby połączyć te punkty zaopatrzeniowe. Wojna domowa rozpoczęła się i musimy odepchać atak Jakistanu. I wraz z nią odblokowało nam się specjalnie przygotowane pod nią drzewko. A te cele to w większości są bonusy, które pomogą nam w czasie walk. Odpalę też na razie Last Standa, żeby mieć pewność, że się utrzymamy. Sytuacja na razie ma się dobrze i nie przybyli ani jednej naszej prowincji.
Na dodatek po wykonaniu tego celu pozyskałem dwie kolejne dywizje. Gryfoni oferują nam ofertę pożyczki broni, aczkolwiek my się na to nie zgodzimy. Niby możemy już zaatakować na wroga, ale jeszcze chwilowo poczekam, ponieważ chcę, żeby się jeszcze bardziej wypalili, a później bez problemu ich przepcham. Spróbuję teraz rozpocząć tę ofensywę i zobaczę, co z tego będzie. Bądź co bądź, na razie nie idzie źle i powoli przepychamy wroga. Udało mi się pookrążać kilka dywizji wroga, ale naprawdę nie jest dobrze. Zdobyłem kilka prowincji, ale postanowiłem wstrzymać ofensywę, bo nasze minusy broni są naprawdę ogromne. Spróbujmy teraz walczyć bardziej metodycznie i przepychajmy kratkę po kratce. I na chwilę obecną daje to nam naprawdę ogromną przewagę, ponieważ złapaliśmy dywizję wroga w okrążeniu. Pora więc je dobić. Kolejne mniejsze okrążenia się udały, jest naprawdę dobrze. Wszystkie kotły zostały dobite i pora ruszyć na główny front. I szczerze mówiąc, odpalę już plan i spróbuję ich dobić. Powoli ich przepychamy i za chwilę zakończymy tą wojnę. Wchodzimy już powoli do stolicy i mamy jej upadek, a zarazem zakończyło się to kapitulacją naszego przeciwnika. Zważywszy na to, przyszła w końcu pora na wykonanie celu koniec wojny domowej, a po jego wykonaniu Chanat przejmuje władzę w naszym kraju i odblokował nam całkowicie nowe drzewko narodowe. I na samym początku, żeby odblokować dalsze cele, musimy zrobić ten, a po jego wykonaniu musimy rozpocząć reformy państwowe. A jeżeli chodzi o nie, to wykonam tylko to i następnie przejdę do gospodarki, bo musimy ją w końcu postawić na nogi. I w tym miejscu będę musiał wybrać imperialną ekonomię ze względu na ideologię naszego państwa, a potem od razu zrobimy ten zespół badawczy. Zauważyłem, że obecnie Gryfoni walczą z Stalingradem. Z tego powodu porzucę cele gospodarcze i będę chciał jak najszybciej iść z nimi na wojnę, bo musimy wykorzystać tą dogodną sytuację. Mamy cel i od razu wypowiadam im wojnę. Odpalę także od razu plan, bo raczej z łatwością będziemy wchodzić na ich prowincję. A gdy już mamy wojnę, pora wrócić do gospodarki. I tak jak myślałem, bez problemu się po nich przejeżdżamy. A mój szablon dywizji wygląda w sposób następujący i postawiłem na piechotę o rozpiętości dwadzieścia jeden. Zaatakujmy teraz na ich stolicę w celu szybkiego zakończenia tej wojny. I szczerze mówiąc, ich kapitulacja jest jedynie kwestią formalności i za chwilę powinna nastąpić. Gryfonia kapituluje i pora na konferencję pokojową. I w ten oto sposób wygląda sytuacja po konferencji pokojowej. Co ciekawe, zrobiłem już wszystkie cele gospodarcze i odblokowałem się te dwa dodatkowe, ale z ich wykonaniem raczej bym poczekał, bo chciałbym ruszyć na pingwiny, więc rozpoczynam od tego celu. Ale to jednak będzie musiało poczekać, ponieważ Stalinograd uzasadnia na nas cel. Wracamy więc do gospodarki. Wypowiedzieli nam wojnę i musimy się aktualnie bronić. Ze względu na to, że nie szło nam najlepiej, cofnąłem moje dywizje na regiony narodowe. W międzyczasie, kiedy toczymy walki, udało nam się osiągnąć w tych regionach ponad czterdzieści procent compliance'u, a w związku z tym skorujemy sobie te prowincje. A na świecie widzę, że niezłe dymy się robią, Equestria za chwilę będzie upadać. A my na całe szczęście zatrzymaliśmy ich ofensywę. No i Equestria w tym momencie kapituluje. Mamy wreszcie jakąś dobrą informację i pogromcy Equestrii wypowiedzieli wojnę naszemu wrogowi. Niby nadal mają tu sporo dywizji, ale zapewne większość poszła na główny front.
Więc spróbuję odpalić ofensywę i zobaczę, jak to będzie wyglądało. Na razie naprawdę nie ma tragedii, powoli idziemy do przodu. A interwencja w wojnie tej królowej uratowała nam całkowicie rozgrywkę. I pojawiła nam się w końcu konferencja pokojowa. I tak oto wygląda sytuacja po niej, pora w końcu zaatakować na te pingwiny. Mamy cel, pora więc rozpocząć wojnę. Puszczę też plan, bo wydaje mi się, że to będzie łatwiejszy przeciwnik niż poprzedni. No i tak jak myślałem, bez problemu ich przepychamy. Powoli też będę kończył cele polityczne i za chwilę zobaczę, co będzie dalej. A pingwiny bez jakiegoś większego oporu pokonujemy. I kwestią formalności jest ich upadek i za chwilę będziemy wchodzić do ich stolicy. O dziwo wykonanie tego celu spowodowało anektowanie kraju niedźwiedzi. I dostaliśmy nawet ich dywizję. Co ciekawe, możemy stworzyć potężny chanat i to teraz wykonam. A także pingwiny kapitulują i ich anektujemy oraz bierzemy całą flotę. A gdy mamy już pokój, możemy wykonać następny cel. Wykonaliśmy ten cel i na jego mocy stajemy się protektoratem Wielkiej Królowej. Ale żeby zrobić ostatni cel, musimy kontrolować wszystkie prowincje Gryfonii, więc pozwolę sobie je dać tulpakiem, ponieważ i tak są marionetką naszego sojusznika. No i od razu lepiej przechodzimy do ostatniego celu. Mamy to i zobaczmy, co się stanie. Poza tym, że nasz kraj zmienił nazwę oraz flagę, to także pojawiło nam się mini drzewko, które z ciekawości zrobimy. A tak poza tym dało mi to też możliwość tworzenia trybutariuszy. I jak dobrze rozumiem, dostaniemy na te prowincje kory, ale będziemy mieli ograniczony manpower z nich. Tak też jest i mamy tutaj te minus osiemdziesiąt pięć procent. No ale cóż, przynajmniej jakieś fabryki mi dodadzą. Ostatni cel z tego mini drzewka jest już gotowy i nie powiem, że nie, ale wygląda to ciekawie. I to już chyba wszystko, co oferuje ta modyfikacja na ten kraj. Szczerze mówiąc, pomimo trudności poradziliśmy sobie z przeciwnościami losu. Trzeba przyznać, że wykorzystaliśmy jego potencjał na maksa i stworzyliśmy potężne imperium. Więc jeżeli ta kampania wam się spodobała, zostawcie lajka oraz suba. A ja wam dziękuję za oglądanie. Cześć!